TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Siema, z tej strony Kuba Kurzela, TV Niebiescy. Jesteśmy na parkingu przy budynku klubowym, za nami strefa kibica i właśnie w tym miejscu dziś ma miejsce akcja organizowana przez Tyskie, naszego sponsora, no i oczywiście przez Ruch Chorzów. Akcja dziś się rozpoczyna i ma bardzo szczytny cel, bo Tyskie zadeklarowało, że jeżeli uzbieramy 200 tysięcy kapsli właśnie z piwa marki Tyskie, no to nasz sponsor przeznaczy nam 30 tysięcy złotych na namalowanie wielkiego murala naszej niebieskiej legendy, pana Gerarda Cieślika. Myślę, że nam się uda, tym bardziej, że mamy czas do końca października. Na temat tego, co będzie się dzisiaj działo, będę wam na bieżąco meldował. No cóż, jest gorąco, dlatego najwyższa pora nieco się schłodzić. Zdrowie wszystkich niebieskich kibiców. Przy okazji takich akcji, jakie dzisiaj się odbywają, mamy olbrzymią możliwość zweryfikować pewne mity, które powstały w ciągu wielu, wielu lat, bo jest z nami, uwaga, ekipa młodych kibiców chorzowskiego ruchu z Chropaczowa i z Lipin, czyli reprezentanci niebieskich Świętochłowic, że tak powiem, jest z nami Kamil. Zobaczcie, jak kibicują młodzi świętochłowiczanie. Kamil, jedziesz.
Wielka, wielka, wielka! Niebieska!
Tak się to robi na Świonach. Jak wiadomo, piłka nożna nieodzownie łączy się z dobrym, zimnym piwem, a także z kobietami. Dlatego podchodzimy do stanowiska, gdzie serwowane jest piwo. Jak można zobaczyć w tej chwili. Jak pani ma na imię? Pani nam się ładnie przedstawi.
Kinga.
To jest pani Kinga. Uwaga, w dwóch słowach pani ma nam polecić, dlaczego warto napić się dobrego, zimnego tyskiego w dniu dzisiejszym.
Po pierwsze, bo są bardzo upały, mamy duże upały, no i warto, warto próbować. O.
A ja wam pomogę, miałem okazję skosztować. Naprawdę, wchodzi idealnie, jak jest powyżej 30. No to mamy tutaj prócz naszych kibiców również piłkarzy. Jest młoda nadzieja chorzowskiego ruchu. Właśnie go namierzyliśmy. Niby taki tutaj jest spokojny, niby skromny, ale tego człowieka znają wszyscy, a na pewno już od wczoraj, który zaliczył pierwszą debiutancką bramkę. Siema Patryk, jak nastawienie dzisiaj?
Bojowe, <laughs> można powiedzieć. Nie wiem.
Jako że dzisiaj mamy fajny taki luźny event, to zadam Ci to pytanie, czy na evencie, na imprezie organizowanej przez m.in. Markę Tyskie dzisiaj będziemy starali się uczcić Twoje debiutanckie trafienie zimnym Tyskim na przykład.
No myślę, że kibice mogą sobie na to pozwolić. My już mamy mecz w czwartek pucharowy, więc myślimy o nim, ale myślę, że fajna impreza.
Ja myślę, że to logo wszyscy kibice chorzowskiego Ruchu znają bardzo dobrze, bo jeżeli na naszym stadionie odbywają się mecze, które nie są meczami podwyższonego ryzyka, to właśnie takie piwa mamy okazję kosztować w trakcie trwania meczów. Dziś organizowana akcja przez markę Tyskie i przez Ruch Chorzów. Jest z nami Aleksandra Zarychta, przedstawiciel marki Tyskie. No i powiedz mi, Olu, w takim razie, jak zrodziła się współpraca na linii Tyskie i Ruch Chorzów?
No, z tego co wiem, to Tyskie i Ruch Chorzów już od jakiegoś czasu współpracują, a w tym roku rzeczywiście mamy unikalny projekt i unikalną propozycję dla wszystkich kibiców, ponieważ stwierdziliśmy, że chcemy być trochę bliżej kibiców niż samego już takiego stricte klubu sportowego, bardziej wśród tych osób, które rzeczywiście przychodzą na mecze i rzeczywiście kibicują piłkarzom. I stwierdziliśmy, że chcemy zrobić coś, co będzie namacalnym dowodem tej współpracy i co wesprze klub. Wspólnie z klubem stwierdziliśmy, porozmawialiśmy i określiliśmy, jakie są potrzeby. I klub nas zainspirował do tego, żeby zebrać najpierw kapsle, a potem pieniądze do tego, żebyśmy wspólnie przygotowali dla Was mural Gerarda Cieślika.
Czyli rozumiem, że cała koncepcja jakby wyszła ze strony klubu, było to przedyskutowane z przedstawicielami Tyskiego i zapadła decyzja, tak?
Tak, tak. Wspólnie doszliśmy do tego, że to właśnie taka forma współpracy powinna być w tym roku.
Powiedz mi może w takim razie, czy planujecie też jakieś inne akcje, które jeżeli ta wypali, czy w przyszłości też kibice Ruchu mogą liczyć na jakąkolwiek pomoc i współpracę z Tyskim?
Wiesz co, ciężko mi jest powiedzieć, my wspieramy kibiców od lat, więc ja nie ukrywam, że pewnie takie opcje będą, natomiast ciężko mi jest powiedzieć, jak to będzie wyglądało w najbliższym roku, w najbliższych latach. W tym roku to co mogę powiedzieć, jeżeli kibice Ruchu Chorzów dadzą radę zebrać 200 tysięcy kapsli, to na pewno dostanie klub 30 tysięcy złotych na mural Gerarda Cieślika.
No cóż, jak to się mówi? Przy dobrym piwku całkiem przyjemnie rozmawia się o piłce nożnej, prawda? Zdrówko. Cześć! Siemanko, Michał. Oczywiście jesteś w TV Niebiescy. Słyszeliśmy, takie do nas doszły słuchy, że w wolnej chwili, w trakcie rekonwalescencji, w tej chwili udzielasz się malarsko i plastycznie, tak? Jak ci się podoba pomysł całej akcji? Jest okej?
No tak, udzielam się tutaj właśnie. Zaczęliśmy malować Erkę i jeśli można nazwać to udzielaniem się, no to się udzielam. No pomysł jest jak najbardziej okej, myślę, że fajna akcja i myślę, że fajnie jest spędzić ten wieczór tutaj właśnie przy Cichej.
Jak widać, Michał na początku rozpoczął akcję całą, po czym stanął lekko z tyłu i jako profesjonalista obserwuje, czy wszystko przebiega zgodnie z planem. No to jeszcze ja zapytam szybko piłkarsko, bo rozmawialiśmy w trakcie prezentacji, na jakim etapie w tej chwili jest twoja noga, czy już nieco lepiej?
No tak, jest lepiej, dużo lepiej, ale jeszcze to nie jest to, także jeszcze potrzebuję trochę czasu, żeby wrócić na boisko.
Da się to przybliżyć? Kiedy możemy się ciebie spodziewać na boisku, czy niczego nie chcesz obiecywać?
No chciałbym obiecać, ale na razie nie jestem w stanie tego zrobić po prostu.
Proszę zobaczyć, przepraszam, przepraszam, jest z nami malarz, jest jego dzieło, proszę zobaczyć. W tym specjalizuje się Michał Helik, maluje niebieskie erki na głowach młodzieży. Zakończyliśmy już zmagania Turbo Hanysa, gdzie wygrał Tomek w duecie z Matuszem Putnockim. Tej parze serdecznie gratulujemy. Nasi kibice stanęli na wysokości zadania. Przynieśli dwa potężne, wielkie wory kapsli, które wrzucili do urny i tak rozpoczynamy właśnie z impetem akcję Marki Tyskiej i Chorzowskiego Ruchu. No a w tej chwili już przy piwku, przy kiełbasie na spokojnie możemy obserwować i przeżyć raz jeszcze to, co wydarzyło się w roku 2008. Na Stadionie Śląskim niebiescy wygrali 3-2 z Górnikiem Zabrze po bramkach Ćwielonga, Barana i Nowackiego. Mówiłem to wcześniej, przypominam, bo jest co przypominać. No to co, widzimy się niebawem na Cichej. Cześć!
Ciężko było dokładnie tę piłkę między nimi, to trzeba odegrać. A ładnie to.
Preview.